Cześć, tutaj LEGO Hero Polska i w dzisiejszym odcinku zapraszam Was na recenzję magazynu LEGO Marvel Avengers z dodatkiem minifigurki Iron Man'a. Zapraszam Was do oglądania. Co za zabawka! Iron Man plus klocki mocy, jakkolwiek dziwnie by to nie brzmiało. Logo LEGO Marvel Avengers. Tutaj mamy właśnie pokazaną naszą zabawkę. Trochę dziwne, że zamiast Iron Mana na okładce jest Thor, Kapitan Ameryka i Czarna Pantera, czyli w sumie prawie każdy poza właśnie Iron Manem. Podchwytliwe zadania, baw się, czytaj i buduj. Tutaj nawet moja ulubiona postać z Marvela, czyli Shrek. Dalej mamy zaprezentowane plakaty, dwa wypaśne plakaty, też trochę dziwnie to brzmi, i aż 14 stron komiksu. Oczywiście głównym bohaterem jest Iron Man, ale z tego co widzę też pojawiają się tam Strażnicy Galaktyki. Zapnij pasy, przed tobą magazyn o superbohaterach. Magazyn ten jest to pierwszy magazyn na rok 2022, czyli obecny rok. Na szczęście pomimo inflacji cena zostaje ta sama. Witaj Avengersie, mamy tutaj spis treści. Już tym razem pojawia się dzisiejszy bohater dzisiejszego magazynu. No i tutaj mamy taki krótki właśnie spis treści. Tu informacja o jakichś błędach, w sumie nie jestem pewien, o co chodzi. No i dwa plakaty. Dalej mamy takie krótkie wprowadzenie co do postaci Ironmana oraz instrukcję, jak złożyć figurkę oraz akcesoria do niej. Dalej mamy komiks pod jakże ciekawym tytułem, a dokładnie Wymiana bohaterów. Następnie mamy z Akt Avengersów informację o Kapitanie Ameryka numer pierwszy. No, trochę dziwne, że nie o Iron Manie, bo w sumie on jest bohaterem tego magazynu, no ale dobra. No i tak jak mówiłem, krótkie informacje. A po drugiej stronie już widzicie kawałek plakatu z Hawkeye'em oraz Czarną Wdową. Takie moje podejrzenie, że wydawca ma sprecyzowane upodobania co do jednego z członków Avengersów. Pewnie zapytacie, skąd taki wniosek? A zobaczcie, kogo widzimy na plakacie. Podpowiedź, to nie jest Iron Man, tylko nasz ulubiony kapitan Roger Roger.
A w następnym numerze <clears throat> Super Łotr z LEGO, czyli dobrze wam znany Loki. Na pewno recenzja tego magazynu na pewno znajdzie się na tym kanale, no bo ta minifigurka musi trafić do mojej kolekcji. Na koniec mamy reklamę magazynu LEGO Star Wars z Sokołem Millennium. Recenzję tego magazynu możecie znaleźć na moim kanale. Po lewej widzicie tą już saszetkę,
Szasetka? Zapinam.
którą dostajemy w tym magazynie, po prawej z pierwszego wydania Lego Marvel Avengers. No i ja myślę, że tej nawet nie będę otwierał, ponieważ A, to jest ta sama figurka, tylko tu ma akcesoria A, B. Te akcesoria są już w mojej kolekcji, pochodzą one z kalendarza adwentowego Lego Marvel Avengers. Tak się prezentuje Iron Man w pełnej okazałości z tymi akcesoriami. Zbudowałem je tak, jak było w instrukcji i według instrukcji. Pierwsza rzecz, którą mamy zbudowaną, to taka jakby wystrzeliwana energia. Wystrzeliwuje on ją, jak widzicie, z ręki. Jest to fajnie zbudowane. Drugim elementem jest również energia, którą wystrzeliwuje z ręki. Taki fajny też element. Oraz dostajemy jeszcze dwa elementy pod nogami, dzięki którym on się najpewniej unosi. Is that Tony Stank? Yes.
You okay?
Are you Tony Stank?
A tak się prezentuje właśnie minifigurka Tony'ego Stanka, czy Starka, jak mu tam było,
Yes, this is Tony Stank. You're in the right place. Thank you for that. Never dropping that, by the way. Table for one, Mr. Stank, please, by the bathroom.
ale lepiej znanego jako Iron Man. Tors oraz nóżki są bardzo dobrze zrobioną zbroją Ironmana. Jest to jedna z jego zbrój. Niestety nie jesteśmy poinformowani, która jest to wersja. No w sumie trochę szkoda, bo ja jakimś wiadomo znawcą od Marvela nie jestem i w sumie nie jestem pewien, który to jest Mark. Jeśli ktoś wie, to niech napisze koniecznie w komentarzu. No to takie wszystkie najważniejsze elementy, fajne nadruki na stopach. Tu wiadomo ten element świecący, jest to ładnie bardzo zrobione.
Hełm, no niestety jest to ten nowszy hełm. Ten hełm, z tego co się nie mylę, jest robiony pod wersję Iron Man'a z komiksów, zaś tamten fajniejszy, starszy jest robiony pod Iron Man'a z filmów. No mi się on za bardzo, no nie do końca podoba, jest trochę grubszy. Coś mi tak trochę nie gra, może to trochę przez sentyment do tamtego. Mamy tu oczywiście tą klapę, która w tej wersji nie jest otwierana, oczy. A z tyłu w sumie no nic takiego. Tak się prezentuje twarz Tony'ego Starka. No, klasyczna dla tej postaci, wąsik, bródka, ten wyraz twarzy też całkiem do niej pasujący. Druga twarz trochę bezsensowna, ponieważ to się wyświetlało pod hełmem i to miało sens przy starym hełmie z otwieraną klapą. A tutaj musimy zdjąć hełm, żeby to zobaczyć, więc takie trochę bez sensu. No i właśnie propos nakryć głowy, Tony nie dostaje tutaj włosów, ponieważ wiecie, dostaliśmy panel energii czy coś, no to już nie dostaniemy włosów. Tak się prezentuje nowy hełm po lewej, obok starego hełmu po prawej. No według mnie ten stary jest ładniej zrobiony, bardziej przypomina hełm Ironmana, no przynajmniej tego z filmów, tak, dlatego w sumie do tej wersji jest stosowany. Ładne nadruki na te oczy, poza tym jakoś za dużo nadruków nie ma, ale i tak jest ładnie zrobiony. Co ciekawe, w starym hełmie mogliśmy otwierać klapę. Jest to minusem tej nowej wersji i trochę szkoda, że nie mamy takiego właśnie elementu. Jednak LEGO też tego najpewniej nie wprowadziło, ponieważ jak już wiemy, hełm Ironmana, ten nowszy, jest wykorzystywany w wielu innych minifigurkach, do których by to nie pasowało, m.in. Wrecker z The Bad Batch. O tak się prezentuje Iron Man obok Wreckera. Takie porównanie bez sensu na pierwszy rzut oka, ale jeśli lepiej się przyjrzycie, mają oni taki sam mold hełmu. Jeśli ktoś nie kupił w pierwszym numerze Lego Marvel Avengers Ironmana i tego żałował, to teraz ma naprawdę dobrą okazję, żeby to nadrobić. Tutaj za taką samą cenę dostajemy tą samą minifigurkę, no w sumie dla nas, którzy kupili pierwszy numer, trochę słabo, że nie jest to inna zbroja, ale jeśli ktoś nie kupił pierwszego numeru, to dostaje właśnie tą minifigurkę, tylko bez włosów, ale za to dostajecie tutaj takie elementy energii, plazmy i tego typu właśnie klocki.
Jeśli macie kalendarz adwentowy albo cokolwiek innego, skąd macie te elementy i jeśli uważacie, że ta minifigurka nie jest wam potrzebna, to ja bym na waszym miejscu raczej nie kupował. Albo ewentualnie, tak jak ja, poszedł na Janusza biznesu i sobie po prostu zostawił nieotwartą. To już na tyle w tym odcinku. Koniecznie pamiętajcie zostawić łapkę w górę oraz subskrypcję. I ja się z wami żegnam i na razie.